Nie straci nic, po prostu wyjdzie na zero. To jest bardzo głupie, niepoważne, nie ma to nic wspólnego z profesjonalnym handlem, ale niektórzy to robią i może nie są świadomi po prostu. Tak robią i tyle, dla nich jest to dobre. Ale spójrzmy, dlaczego to jest niewłaściwe. To co to jest ten stop loss? Loss, strata, stop, przerwanie czegoś, czyli zatrzymanie straty, przerwanie straty, zakończenie tej straty. Stop loss jest to zlecenie obronne w przypadku handlu, otwarcia pozycji lub też w przypadku inwestowania, otwarcia inwestycji, pozycji długiej, pozycji krótkiej, inwestycji kupna lub też inwestycji krótkiej sprzedaży. Zatem stop loss jest to po prostu zlecenie, które zamyka naszą pozycję lub naszą inwestycję. Zlecenie stop loss nie jest ryzykiem. Albo inaczej, czym nie jest zlecenie stop loss? Zlecenie stop loss nie jest ryzykiem. To nie jest ryzyko. To jest poziom, na którym my ustawiamy zlecenie. To jest zlecenie, które ustawiamy na pewnym poziomie. W przypadku pozycji długiej poniżej otwarcia, w przypadku pozycji krótkiej powyżej otwarcia. Na wykresie pokażę i właściwie tyle. Ta definicja zlecenia stop loss jest banalnie prosta. Rodzaje zleceń stop loss. Co to znaczy rodzaj zlecenia stop loss? Na platformie MT4 czy też cTrader po prostu jest tam odpowiedni przycisk, który pozwala nam umieścić takie zlecenie dla pozycji krótkiej bądź pozycji długiej. I to jest proste. Ale rodzaj zlecenia w przypadku handlu albo inwestowania na akcjach, ale nie na kontraktach na akcje, tylko na rzeczywistych akcjach. Tu już sprawa inaczej wygląda. My, planując zlecenie, pozycję długą, na przykład na euro-dolarze, to przed otwarciem możemy już zaplanować zlecenie stop loss i umieścić je łącznie ze zleceniem oczekującym na otwarcie pozycji. Ale w przypadku kupowania akcji nie możemy umieścić zlecenia stop loss. Jest to fizycznie niemożliwe, bo zlecenie stop loss dotyczy sprzedaży akcji, które mamy, a jeżeli my planujemy otwierać bądź jesteśmy w trakcie kupowania akcji, 100 akcji po 10 zł W przypadku zleceń stop loss, jeżeli chodzi o kupowanie akcji, to możemy ustawić zlecenie oczekujące kupna 100 akcji. To jest normalne. Akcje są po 10 zł, a my chcemy kupić po 9 zł. Ustawiamy takie zlecenie. Jeżeli cena spadnie do tego poziomu i kupimy takie akcje. Ale w momencie planowania takiego zakupu akcji nie jest możliwe fizycznie ustawienie zlecenia obronnego stop loss, ponieważ my nie możemy wystawić zlecenia stop loss, inaczej sprzedaży 100 akcji, bo ich nie mamy. Po prostu ich fizycznie nie mamy. Zatem w przypadku akcji możemy dokonać takiej czynności dopiero jak kupimy te akcje, bo giełda nam nie przyjmie zlecenia sprzedaży 100 akcji, skoro ich nie masz. No nie możesz wystawić do sprzedaży nic. Nie mylić tego z kontraktami na akcje. Na platformach MT4 czy cTrader, czy gdzieś tam u brokerów forexowych są akcje, ale to nie są akcje, to są kontrakty na akcje. O tym musicie pamiętać i tam ustawiacie zlecenia stop loss tak jak na Forexie, tyle. Mamy też sytuację taką, kiedy dokonujemy krótkiej sprzedaży na akcjach. Krótka sprzedaż na akcjach to nie jest pozycja krótka, tak jak na Forexie. Żeby dokonać takiej krótkiej sprzedaży, to musisz pożyczyć akcje, wystawić je do sprzedaży, a potem odkupić po niższej cenie, jeżeli ci się uda, i oddać te akcje. To jest krótka sprzedaż na akcjach. I też jeżeli nie pożyczyłeś tych akcji, no to nie możesz ustawić tego stop lossa. Ale chciałbym to pominąć, ponieważ ja sam nie stosuję żadnej krótkiej sprzedaży, nie interesuje to mnie. Bo jakim jest sens dokonywania krótkiej sprzedaży? No, zarobienie na spadku ceny. Jeżeli się w tym czasie załapiemy na dywidendę, to dodatkowo dywidendę dostaniemy i tyle. Czyli te rodzaje zleceń, to tutaj raczej mi chodzi właśnie o taką czynność. W naszym przypadku to będzie prosta rzecz, ustawienie zlecenia stop loss. Używać zlecenia stop loss czy też nie. Stosuję zlecenia stop loss zawsze na Forexie, na kontraktach, ale nie stosuję na akcjach. Ale to nie oznacza, że nie dokonuję sprzedaży, kiedy cena akcji spada poniżej poziomu, przy którym już nie chcę mieć tego zlecenia. I w przypadku akcji dokonuję sprzedaży tych akcji, jeżeli cena coś zrobi. To jest istotne. Na akcjach nie stosuję dźwigni, kupuję 1 do 1. Na kontraktach, na Forexie tam jest dźwignia i to duża, więc Nie ma zlituj się. Używać stop loss, bezwzględnie używać. Fizyczne zlecenie stop loss musimy ustawić. Kiedy można nie używać zlecenia stop loss? Kiedy handlujesz na platformie i masz dźwignię finansową, to używaj bezwzględnie. Kiedy handlujesz na walutami na Forexie, ale nie używasz dźwigni, a już takich delikwentów miałem, którzy uważali, że dźwignia to zło. Zdecydowanie się mylili oczywiście. Dźwignia to jest bardzo fajna rzecz, która chroni nasz kapitał. Powtarzam, dźwignia chroni nasz kapitał. Jeżeli nie używasz dźwigni, to jeden lot na parze euro-dolara to jest 100 tysięcy euro, ale żeby kupić 100 tysięcy euro, to musimy mieć w tej chwili no, trochę mniej niż 100 tysięcy dolarów. Więc tak to wygląda. Zmiana na walutach dzienna w granicach 1%, czasami mniej, czasami więcej. Więc 1% od 100 tysięcy, niech to będzie dolarów, to jaka to jest strata? Żadna strata. Wtedy można sobie zastosować tak zwany stop loss mentalny, to znaczy, no właśnie to jest problem mentalny, to jest fizyczny stop loss, to masz zlecenie, cena spada, z automatu ci zamyka. Mentalny to cena spada do poziomu, przy którym masz zamknąć pozycję i po prostu zamykasz ze względu na wolę tej czynności. Chcę, bo mam takie zasady, zamknąć. Jeżeli automat mi nie zamyka, a ja mam to zrobić, no to prawie każdy początkujący, każdy, kto nie wykształcił u siebie pewnych nawyków, silnej woli, nie jest odporny na stres, to tego nie zrobi. Nie, naprawdę nie łudźmy się, jeżeli mówisz, że ja tam nie ustawiam stop loss, bo zobaczę, co będzie, to zamknę z palca tak zwanego. Nie zamkniesz. Może raz ci się uda, ale przyjdzie czas, kiedy spanikujesz i nie zamkniesz. Dlatego też tak zwane te mentalne stop lossy można stosować, ale w moim przekonaniu tylko na akcjach. Tylko na akcjach. Błędy w stosowaniu zleceń stop loss. Tych błędów jest ogromnie dużo, bo tutaj ja mówię o tym początku, kiedy zaczynamy ustawiać, otwierać pozycję, ustawiamy zlecenie, ale przecież pozycja, transakcja się tworzy, pozycja pracuje, czy też nasza inwestycja, zmieniają się warunki, kurs czy cena podąża zgodnie z naszym planem, zwiększa się wtedy ryzyko w pieniądzu i pojawiają się warunki do przestawienia stop lossa. Te błędy to głównie wynikają ze złego wyznaczenia poziomu wsparcia bądź oporu. No bo zlecenie stop loss ustawiamy, pod lub nad wyznaczonym poziomem wsparcia oporu, przy którym cena może się zatrzymać, zawrócić i wtedy uratujemy naszą pozycję. Tyle teorii, bo mógłbym tu mówić, ale tu chodzi o to, żeby pokazać, jak to wygląda na wykresie. Mamy taki przykład pary euro-dolara. Wczoraj właśnie mówiłem o tej sytuacji, zresztą tydzień temu mówiłem też na analizach o tworzeniu się konsolidacji po akcji. W tej chwili mamy trend spadkowy, który prawdopodobnie jest akcją i prawdopodobnie będzie spadał, ale nie tak szybko, ponieważ za 20 minut mamy komunikaty o stopach procentowych Fedu, a ważniejsze będzie konferencja po komunikatach i może się okazać, że wszystko się pozmienia tutaj na tym wykresie. Ja tutaj nie mówiłem o pewnych technikach ustawienia zlecenia stop lossu, ponieważ ich nie stosuję. Tx4 daje mi takie możliwości, żeby ustawiać zlecenie stop loss według fizycznych poziomów, według faktycznych, mocnych poziomów wsparcia i oporu, a nie według fikcyjnych poziomów. Bo można stosować stop lossy w oparciu o wstęgę Bollingera, o ATR-y, o jakieś wskaźniki. Różne są podejścia. Nie używam tego, więc nie chcę się nawet wypowiadać, czy to jest dobre, czy niedobre. To nie moja bajka. O, są też i okrągłe liczby. Ale tutaj w tym moim podejściu używamy zlecenia stop loss do konkretnego celu. To znaczy, jaką rolę pełni zlecenie stop loss? Samo użycie zlecenia stop loss nic nam nie daje. Co to znaczy nic nam nie daje? My musimy w naszej strategii, w naszym systemie zarządzania najpierw określić sobie drogę, jaką będzie pokonywać nasza pozycja, tworząc transakcję. Mało kto, otwierając pozycję krótką, długą, kupując akcje, myśli tymi kategoriami, w jakim trendzie będzie utrzymywać taką pozycję, taką inwestycję. W jakim trendzie. Zadają sobie pytanie, gdzie najtaniej jest, gdzie kupić, albo gdzie najdrożej jest i gdzie sprzedać. A potem jakoś to będzie. W takim podejściu nie wiemy, oprócz tego pierwotnego ustawienia zlecenia obronnego pozycji krótkiej czy pozycji długiej, to potem już nie wiemy, gdzie ustawiać stop loss, bo czego nie mamy? Nie mamy określonego trendu, w jakim to ma być. Ma tylko rosnąć albo tylko spadać. Zlecenie obronne pełni bardzo ważną rolę, to znaczy poprzez to zlecenie, kiedy cena wróci, wycinając nam taką pozycję, zamykając nam taką pozycję, jednocześnie informuje nas, że wypadłeś z tej drogi. Czyli te barierki ochronne przy drodze, które są, jeżeli odbijesz się od barierki, uda ci się wjechać z powrotem na drogę i jedziesz, to jedziesz i jesteś. Tak? Utrzymałeś się. Jeżeli impet będzie na tyle duży, że wylecisz poza barierki, to znaczy skończyła ci się droga i dalej już nigdzie nie pojedziesz. Proste? Wręcz nie powinniśmy jechać poza barierkami. Albo inaczej, linie ciągłe przy drodze, takiej podrzędnej drodze namalowane białe ciągłe, to są tak zwane stop lossy, które mówią nas mentalne, bo one nie przeszkodzą ci przejechać tej linii, natomiast wiesz, że nie powinieneś jej przekroczyć. Dlaczego? No bo wpieprzysz się w rów, coś uderzysz i tyle. Zjedziesz na miękkie pobocze i cię ściągnie. Czyli jeżeli my w tym inwestowaniu nie określimy sobie takiej bariery, takiego mentalnego stop lossa, to nam będzie trudno w ogóle zarobić. Będziemy ciągle tracić. W przypadku takich fizycznych zleceń obronnych stop loss, one wykonają za nas robotę, czyli takie barierki, które wyłamiemy i koniec jazdy. Tak samo w tym przypadku. Co jest jeszcze problemem ze stop lossem? Stop loss jest mylony z ryzykiem. Odległość przykładowo od poziomu otwarcia od stop lossa jest wliczona w jakichś jednostkach, w pipsach, w procentach, w walucie jakiejś, w złotówkach, w dolarach. Jeżeli chodzi o cenę, tak, a nie o utratę zaangażowanego pieniądza. I to nie jest żadnym ryzykiem. 100 pipsów na stop lossie nie jest ryzykiem. Jest to odległość zlecenia otwarcia pozycji od zlecenia obronnego, które zamknie nam pozycję i koniec. Ryzyko zawsze jest liczone w pieniądzu. Mówimy tutaj o ryzyku finansowym, bo tych ryzyk jest sporo i dotyczą różnych zjawisk. Bo jeżeli spojrzymy na wykres i będziemy chcieli zidentyfikować ryzyko zmienności, no to wtedy te odległości będą mówić nam o większym bądź mniejszym ryzyku zmienności. Ale w Handlu, w zarządzaniu pozycją nas interesuje ryzyko w pieniądzu i wtedy dotyczy to ryzyka akceptowanego, czyli 100 zł, 1000 dolarów, milion euro wielkości, jakie my przeznaczamy na ewentualną stratę. I przykładowo nasz stop loss może mieć 100 pipsów, ale jeden otworzy pozycję, gdzie przeznaczy na stratę 100 zł, inny 1000 zł. Tak? A odległość jest zawsze taka sama. Czyli nie mylimy zlecenia stop loss obronnego z ryzykiem. Co jeszcze jest błędem w przypadku ustawienia zlecenia stop loss? Błędem jest niewłaściwy poziom zlecenia stop loss. To znaczy my źle wyznaczamy poziomy wsparcia i oporu i z tego powodu źle wyznaczamy te stop lossy. Jeżeli chodzi o prowadzenie takiego, zarządzanie takim zleceniem obronnym, to jednym z takich moim zdaniem głupich błędów to jest tak zwany break even, czyli nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem. W każdym razie na czym to polega? Polega to na tym, że nasz stop loss, który pierwotnie był tutaj w stosunku do z poziomu otwarcia, kiedy kurs idzie zgodnie z naszym kierunkiem, niektórzy przestawiają to zlecenie na tak zwany break even, czyli w punkt zerowy, czyli to będzie oznaczało, że w przypadku powrotu kursu ceny nie straci nic, po prostu wyjdzie na zero. To jest bardzo głupie, niepoważne, nie ma to nic wspólnego z profesjonalnym handlem, ale niektórzy to robią i może nie są świadomi po prostu, tak robią i tyle, dla nich jest to dobre. Ale spójrzmy, dlaczego to jest niewłaściwe. Poziom otwarcia zlecenia, czy to osoba doświadczona, czy też nie, z reguły wybieramy z reguły takie poziomy, takie miejsca otwarcia, które leżą na istotnych poziomach wsparcia bądź oporu. Co to oznacza? My tutaj pozycję krótką będziemy ustawiać pod takim poziomem oporu. Znajdziemy ten taki poziom gdzieś z historii i wyznaczymy sobie taki poziom, żeby otworzyć to troszeczkę niżej, otworzymy pozycję krótką. Czyli sam fakt otwarcia pozycji w ważnym poziomie oporu, pozycji krótkiej, albo w ważnym poziomie wsparcia, nad ważnym poziomem wsparcia w pozycji długiej, oznacza to, że jak przestawisz to zlecenie stop loss na break even, a kurs wróci, bo ma prawo wrócić, jakiś retest zrobi, no to cię wytnie ci ten stop loss i wróci do spadków już bez ciebie. Dlatego nie powinniśmy przestawiać tego stop lossa. Chodzi mi o to, Żeby nie wypaść, nie stracić pozycji, kiedy my ciągle jesteśmy na naszej drodze. Jeżeli sobie ustalimy w naszej strategii, w jakich konkretnie warunkach tworzymy naszą transakcję, w jakim konkretnie trendzie, to pilnujemy tylko, żeby utrzymać naszą pozycję w tym trendzie. I koniec, kropka. A zlecenie obronne stop loss przestawiamy tylko wtedy i to nad takie poziomy oporu, które zostały pokonane. Problem polega na tym, że im dłużej trwa nasza pozycja, tym ryzyko zmienności rośnie i ewentualne powroty w ramach takiego trendu już są coraz głębsze, coraz większe. Zatem przestawienie stop lossa o taką samą jednostkę albo o taki sam procent naraża nas na takie ryzyko, że kurs, cena nas wytnie, a dalej wraca do tworzenia trendu, w którym my określiliśmy sobie, że będziemy handlować. To są te błędy, że my za bardzo się zbliżamy do kursu. Inny błąd, ale już na etapie zarządzania, związany ze stop lossem, to jest błąd przy wychodzeniu z pozycji. Osoby, które używają Tx4 systemu analizy, systemu zarządzania, wiedzą, jak to należy zrobić, żeby powrót kursu ceny po zakończeniu akcji spadkowej na przykład, po zakończeniu akcji spadkowej, jeżeli my zostawimy stop loss zbyt daleko, to nam z reguły bardzo dużo zabierze zysku wypracowanego. I oglądając moich uczniów, jak tworzą te transakcje, to tak zwany take profit 2, czyli kończący pozycję, jest zamykany bardzo blisko take profit 1. Co to oznacza? Że duża część zysków jest tracona przez nieumiejętne ustawienie zlecenia stop loss. Czynność, jaką wykonujemy, jeżeli chodzi o zlecenie stop loss obronne, to jest zaczynamy od planowania takiego zlecenia. Właściwie powiedziałbym, że powinniśmy wyjść w przypadku planowania zlecenia od zlecenia obronnego, a nie od zlecenia otwarcia.